Papież zmarły Franciszek ogłosił rok jubileuszowy, rok dwa tysiące dwudziesty piąty, który jest pod hasłem Pielgrzymi Nadziei. Mamy być pielgrzymami nadziei. Jesteśmy pielgrzymami. Przypomina ta procesja Bożego Ciała. Jesteśmy cały czas w drodze. Czy jesteśmy pielgrzymami nadziei? Spośród wielu trudności, które nas dotykają dzisiaj wokół, widzimy kryzys wojny, widzimy kryzys, który jest na Bliskim Wschodzie. Toczy się już wojna w Iranie, w Ziemi Świętej, w Gazie, wiele osób umiera. Widzimy też niedaleko, że ten toczący się ciągle konflikt, który ciągle jest na naszej wschodniej granicy, tam na Ukrainie, ciągle jest. Ale też i chcemy widzieć kryzys i tą wojnę duchową, która trwa o rząd dusz. Wojna, która toczy się o człowieka, o duszę człowieka, o zbawienie człowieka, o życie wieczne człowieka. I widzimy ten, tą wojnę, która trwa i dzisiaj, wojnę polsko-polską, wojnę o rodzinę, o wartości wyższe, wojnę o ojcostwo, o macierzyństwo, wojnę, aby rodzina była rodziną, aby Bóg był na pierwszym miejscu w naszym życiu. Widzimy wielki kryzys ojcostwa, widzimy wiele rozwodów, wiele rodzin, które sprzeniewierzyły się sakramentu małżeństwa. Kłótnie, spory, większy egoizm, większa jakaś prywata, przylgnięcie do pieniądza, które powoduje to, że zapominamy o miłości, o wartościach wyższych, a przede wszystkim o Panu Bogu. I w imię egoizmu, wygody odrzucamy. Odrzucamy drugiego człowieka, żonę, męża, nie spędzamy czasu z dziećmi, wolimy dać tableta, laptopa, żeby te dzieci same sobą się zajęły, żebym ja miał czas przed telewizją, żebym ja miał czas przed smartfonem. Widzimy kryzys ojcostwa, gdzie brakuje mężczyzn, ojców, którzy będą wypełniać swoje powołanie, powołanie do ojcostwa, do bycia mężem, do bycia mężem, który stanie w obronie rodziny, który będzie bronił małżeństwa, który będzie obecny w życiu dzieci.
I ten kryzys ojcostwa następuje. I te wszelkie kryzysy, które są, te wszelki grzech, który nas otacza, te zło sprawia, że możemy iść i pielgrzymować, ale bez, bez nadziei. A mamy być ludźmi nadziei, mamy być pielgrzymami nadziei. I na ten czas pielgrzymki tutaj, teraz w Karczewie, ale też w ogóle w naszym życiu stawia nam wielu świętych. Spośród nich jest święty Józef. Święty Józef, oblubieniec Najświętszej Dziewicy Maryi, który jest przykładem opiekuna, który jest przykładem męstwa, który jest tym, który właśnie w chwilach kryzysowych, w chwilach niebezpieczeństwa i zagrożenia staje na wysokości zadania i potrafi obronić świętą rodzinę, potrafi obronić Maryję, która podróżuje do Betlejem, które potrafi obronić dzieciątko Jezus i Maryję, uciekając do Egiptu przed wojskami Heroda, które chcą zgładzić dzieci. Jest tym, który potrafi poprzez swoją pracę, milczenie, przez swój wysiłek codziennej pracy otoczyć opieką Dzieciątko Jezus. Jest tym, który później wraca do Nazaretu i jest cały czas obecny. I takiego Józefa potrzeba nam, który opiekuje się dzisiaj całym Kościołem i nami wszystkimi, który pokazuje, wyznacza nam drogę do prawdziwego ojcostwa, do prawdziwej obecności, która jest schronieniem obecności, która daje siłę i moc, która daje nadzieję. Jan Paweł drugi w Redemptoris Custos napisał: Józef jest nie tylko opiekunem Jezusa, ale także opiekunem Kościoła, bo Kościół to ciało Chrystusa. Zobaczcie, że święty Józef opiekował się, towarzyszył Jezusowi, wychowywał go, uczył pracy, modlitwy, odpowiedzialności. Był przede wszystkim obecny, obecny w życiu Jezusa, w życiu Maryi. Nie uciekał, nie dezerterował.
Jego obecność była wierna, stabilna, kochająca, dyskretna. W Ewangelii co prawda nie mówi ani słowa, ale jego milczenie mówi więcej niż niejeden wykład. On trwa, jest obecny, nie narzeka, lecz e, kiedy przychodzi kryzys, trud, z ufnością powierza siebie i swoją rodzinę Bogu. Jest człowiekiem mężem sprawiedliwym, jest człowiekiem modlitwy. Kocha, choć czasem nic nie rozumie, wierzy, choć jest niepewność, chroni, chrania, choć sam może czuć się bezradny. Tak bardzo potrzeba nam dzisiaj mężczyzn, ojców w świecie, gdzie wiele rodzin się rozpada. Święty Józef uczy, że największym darem jest wierna, cicha, odpowiedzialna obecność. On nie był Mesjaszem, ale przyjął Mesjasza do swojego domu i to wystarczyło, by był święty. On był, który, on był tym, który trwa wiernie na modlitwie, ufał Bogu i był mu posłuszny. Kiedy anioł do niego powiedział: wstań, weź dziecię, wstał dziecię i poszedł. Kiedy anioł powiedział do niego: weź Maryję, wziął i trwał przy niej, chociaż nic nie rozumiał, chociaż nic tego nie pojmował. Bracia i siostry, jubileusz roku dwa tysiące dwudziestego piątego trwa. To czas powrotu do źródeł wiary, do Eucharystii, do Kościoła jako wspólnoty nadziei. To czas powrotu do postawy Józefa, odpowiedzialnej, wiernej i milczącej, ale głęboko zjednoczonej z Bogiem. Idźmy więc dziś z Jezusem jak święty Józef. Bądźmy z Jezusem jak Józef. Bądźmy w rodzinach, które są podstawową komórką społeczną Kościoła, które są kościołami domowymi. I bądźmy mężczyznami, którzy wiernie trwają i bronią rodziny, bronią wartości, bronią Boga. Jak bronić? Przez modlitwę, przez trwanie, przez wspólne odmawianie codziennego pacierza w domach, przez wspólną Eucharystię, poprzez to, że wspólnie będę w domu odmawiał różaniec, poprzez to, że będę wspólnie spędzał z rodziną i z dziećmi czas. Nie będę bał się zmarnować tego czasu dla swoich dzieci, dla swoich najbliższych. I przede wszystkim też przez milczenie, bo modlitwa to także milczenie. Żeby usłyszeć Boga, trzeba zamilknąć. Żeby usłyszeć drugiego człowieka, żeby zrozumieć żonę, żeby zrozumieć dzieci, czasami trzeba zamilknąć, trzeba posłuchać tej drugiej strony. Czy ja dzisiaj Chcę być jak święty Józef. Czy żyję w obecności Jezusa i z Jezusem tak jak święty Józef? Czy jestem pielgrzymem nadziei, wędrowcem, który ma tą siłę pochodzącą od Boga, Boga, który jest obecny w Najświętszym Sakramencie, który jest z nami, który przyszedł, wcielił się, wcielił się, przyszedł w Betlejem w rodzinie, pośród Józefa i Maryi. I także On w rodzinie się objawia dzisiaj i przychodzi do nas. Niech święty Józef, opiekun Jezusa i nasz patron na te trudne czasy, będzie naszym patronem. Niech za nami się wspiera, niech za nami się modli. I my módlmy się do Niego. Święty Józefie, opiekunie Jezusa i Maryi, naucz nas być ludźmi nadziei, naucz nas chronić nasze rodziny, trwać przy Chrystusie i służyć Kościołowi wiernie. Prowadź nas drogą wiary, odwagi i miłości. Pomóż nam słuchać Boga z otwartym sercem, a czasem milczeć. Trwać przy naszych rodzinach z czułością, odwagą i nieść Chrystusa światu w codziennych czynach. Prowadź nas jako pielgrzymów nadziei do domu Ojca. Amen.